Cześć! Dziś porozmawiamy o przeklętych nagrobkach. Cmentarze to jedne z najczęściej odwiedzanych miejsc do przeprowadzania badań nad zjawiskami paranormalnymi. Wielu jednak wierzy, że nie ma tutaj zbyt wiele aktywności paranormalnych, co jest niezwykle zaskakujące, ponieważ każdy jest przekonany, że powinny, jako że jest to miejsce spoczywania zmarłych. Ale czy dusze rzeczywiście chcą pozostać w pobliżu miejsca, w którym zostały pochowane? Co powiecie na historię o przeklętych nagrobkach, gdzie doszło do naprawdę przerażających zdarzeń? Myślę, że jak obejrzycie dzisiejszy odcinek, nie będziecie w stanie odważnie przekroczyć bramy żadnego cmentarza, zwłaszcza w Dzień Wszystkich Świętych. Pewien łowca duchów z Pensylwanii badał cmentarz w Spring Hill Township, kiedy ponoć usłyszał kobiecy głos dochodzący spod nasypu ziemi znajdującej się obok pobliskiej szopy, wołający o pomoc i krzyczący, że została pochowana żywcem. Mężczyzna natychmiast wezwał policję, która szybko zabrała się do przekopywania ziemi i poszukiwań pod nią. Jak się okazało, pod ziemią nie znaleziono żadnej kobiety i policja opuściła teren. Łowca duchów jednak podtrzymuje swoje zeznania i wierzy, że miał do czynienia z duchem zakopanej żywcem kobiety. Na cmentarzu w Lafayette w stanie Colorado znajduje się nagrobek znany jako Wampirzy Grób. Na nagrobku przeczytamy Pan Fodor Glawa, który, jak mówią zapiski, pochodził z Transylwanii i zmarł w grudniu dwa tysiące osiemnastego roku. Legenda głosi, że był lub nadal jest wampirem, ale dlaczego mężczyzna z Transylwanii został pochowany w jakimś małym miasteczku w Colorado? Na cmentarzu w Lafayette w stanie Colorado znajduje się nagrobek znany jako Wampirzy Grób. Na nagrobku przeczytamy Pan Fodor Glawa, który, jak mówią zapiski, pochodził z Transylwanii i zmarł w grudniu dwa tysiące osiemnastego roku. Legenda głosi, że był lub nadal jest wampirem, ale dlaczego mężczyzna z Transylwanii został pochowany w jakimś małym miasteczku w Colorado? Pewnego razu oficer znalazł na jego grobie lalkę ze szpilkami wbitymi w serce. Tak więc czy pan Glawa naprawdę był wampirem? Cóż, grób wampira w Transylwanii jest bardzo popularnym miejscem odwiedzin, zwłaszcza w Halloween, ale wielu mówi również, że grób ten jest prawie niemożliwym lub nawet niemożliwym do odnalezienia.
Czy mielibyście tyle odwagi, aby odwiedzić ten nagrobek dzisiaj, w święto zmarłych? Czy stanąłbyś blisko niego i dotknął go? Oczywiście wiele dzieciaków czy nastolatków nie miałoby oporów, aby stanąć przy nim, czy nawet na nim usiąść. Lecz kim był tajemniczy mężczyzna o nazwisku Glawa, niewinnym człowiekiem, który nie wiedzieć czemu przyjeżdżał do Colorado? Na cmentarzu Evergreen w New Haven znajduje się naprawdę przeklęty grób. Czy kiedykolwiek słyszeliście o Midnight Mary? piętnastego października tysiąc osiemset siedemdziesiątego drugiego roku Mary Hart zasłabła w swoim domu w New Haven, po czym zmarła. dwanaście godzin później, dokładnie o północy, została pochowana na cmentarzu Evergreen. Następnej nocy jej ciocia miała bardzo realny sen, w którym to Mary została pochowana żywcem. Następnego dnia wykopano i otworzono trumnę, potwierdzając tym samym przeczucia ciotki. Jednak nie znaleziono żadnej dokumentacji, która mogłaby potwierdzić prawdziwość tej historii. Jednak najbardziej przerażającym w tej historii jest to, że Mary Hart była czarownicą i że napis na jej grobie jest przeklęty. Kiedy tylko odwiedzisz jej miejsce spoczynku o północy, ona wstanie z grobu. Wtedy bądź pewien, że w niedługim czasie umrzesz w straszliwych mękach. Następna historia tyczy cmentarza Mills, znajdującym się w miasteczku Garland w Teksasie. Znajduje się na nim grób mieszczący pięciu członków rodziny i znany jest jako grób Smiley. Historia mówi, że wszyscy zginęli tego samego dnia, rzekomo w wyniku samobójstwa i morderstwa. Ponadto mówi ona, że Smiley był bardzo podłym mężczyzną o bardzo mrocznym umyśle. Pewnego dnia poczuł tak silny gniew, że aż zaskoczył pozostałych członków jego rodziny, pomimo iż wiedzieli o jego podłej naturze, ale co go opętało? Tego dnia jego wściekłość wymknęła się spod kontroli i doprowadziła do tego, że zabił on swoją żonę i trzy córki. Kilka godzin później, kiedy w końcu się uspokoił i zdał sobie sprawę z tego, co zrobił, postanowił odebrać sobie życie, wieszając się. Mówi się, że cmentarz Mills jest spokojny za dnia, ale kiedy tylko odważysz się przejść jego bramę w nocy, możesz stanąć twarzą w twarz ze Smileyem. Jego duch jest wściekły nawet po śmierci i wciąż włóczy się po cmentarzu w poszukiwaniu kogoś, na kim mógłby wyładować swoją wściekłość, ponieważ wciąż jest zły na to, co zrobił za życia, zabijając całą swoją rodzinę.
Jeśli tylko przekroczysz próg cmentarza nocą, od razu poczujesz, jakbyś był obserwowany. Zewsząd usłyszysz nieustanne kroki, usłyszysz gwizd i jęk i przytłaczający smutek. Mówi się, że jeśli tylko staniesz na jego nagrobku, stracisz równowagę i poczujesz zimny wiatr wokół kostek. A jeśli położysz się na jego grobie w halloweenową noc, poczujesz ucisk w klatce piersiowej tak silny, że nie będziesz w stanie oddychać. Poczujesz, jak jakieś niewidzialne ręce owijają się wokół ciebie tak, jakby cię dusiły i nie będziesz mógł się podnieść. Duch Smileya przytrzyma cię tak, że nie będziesz w stanie oddychać do tego stopnia, że odczujesz wrażenie, że zaraz zemdlejesz. Smiley wyzbędzie się w ten sposób swojego gniewu i będzie próbował cię sprowadzić na dół, do reszty swojej rodziny. Czy mielibyście odwagę pójść na jego grób o północy i położyć się na nim? Koniecznie dajcie znać w komentarzach, który nagrobek przeraził was najbardziej. Tymczasem uważajcie na siebie, zwłaszcza dzisiaj.